Radio Katowice.
Dzień dobry, panie Jerzy.
Dzień dobry, witam.
Jerzy Zięba w studiu Polskiego Radia Katowice. Chciałbym dzisiaj poruszyć temat na O jak oczy, bardzo dla nas ważne. Dobrze, abyśmy mieli je sprawne przez całe życie i w związku z tym pojawiło się pytanie, rozmawialiśmy niedawno o witaminach, co na oczy, jakie witaminy, jak sobie suplementować te nasze braki i czy witamina A, czy beta-karoten.
Hmm. E, ja wolę beta-karoten. E, mimo wszystko, dlatego że e, beta-karoten to jest przedwitamina. Znacznie lepiej jest zawsze, jeśli, się, jeśli można, bo nie zawsze można, ale znacznie lepiej jest suplementować się czymś, y, z czego później w naszym organizmie powstanie substancja, o którą nam chodzi.
Czy lepiej, żeby organizm sam się tym zajął i sobie wyprodukował to, co mu trzeba?
Tak, tak jest. To jest idealne rozwiązanie. Nie zawsze możliwe. Mamy wiele innych substancji takich, które jednak lepiej jest podawać przed hormon, żeby wytworzył organizm hormon. E, dlatego właśnie, że wytworzenie tych substancji podlega bardzo ścisłym takim mechanizmom kontrolnym. E, tylko że tak jak powiedzieliśmy sobie kiedyś już, że czasami zachodzi potrzeba, żeby tej witaminy czy danej substancji wziąć więcej, czy też w tej formie takiej już bezpośredniej, bez konieczności przetwarzania. To są takie przypadki też. Na przykład koenzym Q dziesięć jako ubiquinol raczej niż ubiquinon, chociaż tam są zamiany z jednego w drugi. To są dosyć skomplikowane procesy,
O których mówiliśmy kiedyś.
o których mówiliśmy kiedyś właśnie, że szczególnie ubiquinol jest tą taką istotną formą koenzymu Q dziesięć. Ale wracając teraz do tych witamin, więc
Czy beta-karoten jest zawsze beta-karotenem, czy ma jakieś różne formy?
yy, znaczy tak, jest beta-karotenem, tylko że znowu trzeba uważać, bardzo uważać, bo są na rynku yy, formy beta-karotenu, które są formami syntetycznymi. I no niekoniecznie zawsze są ujawniane te informacje, a y, właśnie szczególnie forma beta-karotenu syntetycznego może być niebezpieczna. I to dosyć poważnie. Dlatego musi to być beta-karoten naturalny, przy czym znowu y, to jest wersja dużo droższa.
No jak zwykle.
Jak, jak zwykle, tak, tak jest. Dlatego ze względu na, na ogromną ilość suplementów pojawiających się w tej chwili w Polsce, nie jest to aż tak dużo jak na przykład w Stanach Zjednoczonych, ale tych suplementów w Polsce mamy coraz więcej. Na ten temat też można by mówić dużo dłużej, ale również zdarzają się po pierwsze Niskiej jakości składniki tych suplementów, różnego rodzaju dodatki, które nie powinny nigdy znaleźć się w suplemencie diety, i beta-karoten jest też w formie syntetycznej. Beta-karoten w formie naturalnej mamy na przykład w marchewce czy w soku z marchewki.
No proszę, jak pięknie uprzedził pan moje pytanie, bo właśnie chciałem zapytać, czy tylko w marchewce
<laughs> Z tym, że no to nie, nie tylko, nie, nie tylko.
i ile tego trzeba zjeść, żeby sobie...
To też tak nie można powiedzieć, ile tego trzeba zjeść, bo ludzie się pytają, a jaka jest właściwa dawka? Ja mówię, no, a jaka jest właściwa liczba marchewek, które można zjeść?
No bo no tak jest najprościej. O, i o to też chciałem zapytać.
<laughs> Tak, bo ktoś mówi, a jaka jest dawka witaminy C? A ja mówię, a jaka jest dawka jabłka? To są wszystko naturalne rzeczy, które, y, które są naszym pożywieniem. I tu w odróżnieniu od leków, to stosujemy jakąś dawkę, ale my przyzwyczajeni jesteśmy z tego względu, że niektórzy ludzie traktują suplementy jak leki i dlatego ja jestem przeciwny na przykład stosowania wyrazu dawka w przypadku suplementów. Jest to ilość, bo jaka dawka witaminy C jest w jabłku i zaczniemy mówić o tym, że za chwilę będzie na receptę. Ale wróćmy teraz do tego beta-karotenu. Otóż tak, znowu, tak jak mówiliśmy w poprzedniej audycji, beta-karoten jako ta pierwotna forma witaminy A znajduje się na przykład w marchewce, bo wiele osób jest przekonanych, że marchewka zawiera witaminę A.
Tak.
Tam nie ma mikrograma witaminy A w marchewce.
A jak jest ugotowaną marchewką? Też zawiera?
Też nie ma. To, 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 to są...
No właśnie, bo bardzo często mamy mówią, no przecież dałam dziecku, a co ugotowaną marcheweczkę?
Tak, ale to nie, nie, nie. Wita... W marchewce nie ma witaminy A, ale jest beta-karoten. I dopiero organizm przetwarza sobie ten beta-karoten na witaminę A w naszym organizmie. Jest jednak problem taki, że beta-karoten jest dosyć słabo wchłanialny. I tego beta-karotenu trzeba dosyć sporo, yy, dlatego że raz jest wchłanialny, on jest rozpuszczalny w tłuszczach, a więc jeśli ludzie sobie biorą sałatkę, prawda, z marchewki, bo jest zdrowiutka i taka prawdego, i to ta witamina E, A, ale ponieważ propaganda nauczyła ludzi, że tłuszcz to jest B, o czym mówiliśmy niejednokrotnie.
Właściwa, wskazana, tak? U nas propaganda, bo Włosi czy Hiszpanie polewają to oliwą.
T- tak, tak, tak. U nas jest propaganda, że tłuszcze są B, więc jeśli ktoś sobie chrupie tą marchewkę z nadzieją, że ten beta-karoten będzie wytworzył, u tego kogoś wytworzył witaminę A, to jest w błędzie.
Grecy.
Dlatego, że jeśli sobie to chrupie marchewkę, ale nie ma tłuszczu przy tym, bo bardzo często są takie właśnie skrzywienia, że ktoś je tą beta, beta marchewkę, chciałem powiedzieć, ten beta-karoten z nadzieją na to, że on sobie w tym momencie uzupełnia witaminę A, to się myli. Bo jeśli spożywa to bez tłuszczu, to to się nie wchłonie.
Czyli albo zanurzyć w oliwie, albo w formie sałatki.
No nie, no w formie sałatki różnych. Natomiast co jest ważne? Ważne jest to też, że beta-karoten Nie przetwarza się, nie, organizm nie jest w stanie go przetworzyć na witaminę A, na przykład u bardzo małych dzieci. Yy, Dlatego często mamy nieraz podają soczki z marchewki, bo, bo zdrowiutkie, bo takie i dziecko w końcu jest żółte.
Tak.
Bywa tak, prawda?
I co jest na beta-karotenowane, czy nie?
To, ta, no tak, to, to dziecko nie przetwarza tego beta-karotenu y, odpowiednio szybko w witaminę A i żółcieje, ale to nie trzeba się tym martwić, nie trzeba się tym bać, tego bać. Y, To przejdzie, <laughs> nic mu nie będzie.
Nic mu nie będzie, tak?
Y, Osoby z cukrzycą. Na przykład osoby z cukrzycą również mają problemy z przetworzeniem beta-karotenu w witaminę A. Kiedyś, powiem, no w jednym z moich suplementów najpierw daliśmy właśnie beta-karoten, ale to było, wycofaliśmy się z tego, bo jednak dla dziecka, które może mieć problemy z przetworzeniem beta-karotenu, my mówimy o dzieciach takich do mniej więcej piątego roku życia, nawet czasami, to lepiej jest jednak dać witaminę A. E, po prostu witaminę, tak, jako witaminę A, dlatego że, e, dlatego że unikamy tego momentu przetworzenia.
Jako witaminę A.
U osoby dorosłej, tak na przykład jak my jesteśmy, ja jednak biorę po prostu beta-karoten. Jedną kapsułkę sobie.
W postaci marchewki? A, kap, kapsułka.
Nie, nie, w postaci marchewki. Nie jadam tak dużo tych marchewek. Poza tym no, wchodzimy w temat, która marchewka w ogóle zawiera beta-karoten, a która marchewka, nawet jeśli zawiera beta-karoten, to nie zawiera e, całego spektrum chemii.
A no właśnie, no jeszcze ta.
To jest zupełnie oddzielny temat.
I plus jeszcze pytanie, czy marchewka, czy sok z marchewki?
Y, to znaczy tak, wydaje mi się, że to nie ma jakiegoś takiego większego znaczenia.
No błonnika chyba mniej jest w soku.
No, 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 no tak, tak, ale ten błonnik w rozsądnych ilościach jest bardzo dobry dla nas, jest przydatny, wiemy o tym. Oczywiście zbyt wiele błonnika nie jest też rozwiązaniem dobrym, bo są z kolei ludzie, którzy myślą, że jeśli jest coś dobre, to jest, jeśli, jeśli tego wezmą dużo, to będzie jeszcze lepiej, a tu się może być gorzej, bo już zdarzały się takie przypadki, że ludzie brali błonnik, bo można kupić oddzielnie.
Bardzo dobrze będzie. Można.
Tak, takie, takie są specjalne, tak, ale dochodziło do krwawienia z przewodu pokarmowego, jeśli ktoś nadmiernie używał błonnika.
Dość drogi jest nawet.
No i teraz rzeczywiście ta wita- A, witamina A, no to mówimy oczy, tak? No bo
Tak, wiele osób, zwłaszcza no właśnie w takim wieku czterdzieści plus, denerwuje się, że no kurza ślepota przychodzi, coś jest z oczami, no i ratują się w ten sposób.
no tak, bo to są, no, no najczęściej to się łączy właśnie z niedoborami witaminy A, ale tam są również jeszcze są inne składniki, y, które, że tak powiem, działają na oczy.
A to jest dobra droga?
Jest no na przykład y, astaksantyna, y, chociaż nie tylko, jest to jeden z, jedna z substancji, która w sposób szczególny działa na usuwanie wolnych rodników właśnie wokół gałki ocznej.
A jakie?
No to znowu następny <laughs> jakiś taki preparat, ale to jest astaksantyna. Wiele źródeł podaje, usuwa wolne rodniki, które potrafią uszkodzić rzeczywiście, szczególnie gałkę oczną. I ta astaksantyna, zeoksantyna to jest następny, znowu taki bardziej skierowany na, na oczy, bym powiedział, suplement, luteina. To są substancje również działające przeciwoksydacyjnie, przeciwutleniająco, ale tak bym powiedział bardziej skierowane właśnie na oczy. Dlatego jeśli ktoś chce zadbać o swoje oczy, to ta witamina A rzeczywiście jest potrzebna, chociaż witamina A to też trzeba powiedzieć, nie tylko oczy.
A no właśnie.
No nie tylko oczy, dlatego, <laughs> dlatego że ta witamina A ma kluczowe znaczenie w budowie i funkcjonowaniu różnego rodzaju błon śluzowych. Czy to w nosie, czy w jamie ustnej, czy w, w jelitach. To witamina A odgrywa tutaj kluczową rolę. Dlatego my mówimy witamina A oczy. Nie, nie, to, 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 to nie tylko oczy, to najczęściej i oczywiście rzeczywiście ona ma bardzo duży wpływ właśnie na, na oko, na jego funkcjonowanie, ale nie tylko, bo śluzówki, właśnie wszystkie błony śluzowe, to tam jest potrzebna witamina A.
No tak prosto się kojarzy.
Jak również, o czym bardzo mało się mówi, witamina A jest absolutnie konieczna do prawidłowego funkcjonowania układu odpornościowego.
O proszę. O tego. To się bardzo rzadko podejmuje taki temat właśnie.
Ale porozmawiamy sobie o tym też.
Kiedyś przy okazji. Dbajcie Państwo o swoje oczy, po to, żebyście nas mogli chociażby obejrzeć w internecie na radio kropka katowice kropka p l.
Właśnie.
Tam naszą rozmowę zawsze w troszkę dłuższej wersji mogą Państwo znaleźć, no bo na antenie, wiadomo, czas zawsze nas goni, tak jak i w tej chwili. A zatem dziękuję Panie Jerzy, do usłyszenia za tydzień o tej samej porze.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Jerzy Zięba, kłaniam się.
Dziękuję.
Radio Katowice.